Jak odblokować rower generalnie bez ingerencji jakiejś kosmicznej, a rower będzie śmigał. Mi się udało wyciągnąć 48 na godzinę. No, myślę, że do 5 dych się spokojnie rozpędzi. Mamy tak. Tu mamy czujnik prędkości obrotowej koła. Dobrze go teraz widać. On normalnie jest przykręcony tutaj i czyta z tego magnesu impulsy. Normalnie. I normalnie jeździmy. On ma 25 km na godzinę ogranicznik. No i tyle. Przekładamy ten czujnik, odkręcamy go stąd, przekładamy go tutaj, mocujemy go opaskami. Nie stracimy żadnej gwarancji, bo nikt o tym nie wie, bo nie zobaczy żadnych uszkodzeń mechanicznych. Tak, pies? <clears throat> No, wszystko jest ekstra. Gwarancja nie zostanie utracona. To pierwszy etap. Mocujemy tutaj czujnik. Stąd tu. Następna sprawa. Montujemy do korby, tak jak tutaj widać, magnes neodymowy. Tylko jedna podstawowa sprawa. On musi być bardzo blisko czujnika, bo jeżeli nie będziemy go mieli blisko czujnika, to podczas jazdy wywali nam błąd E014. No. Musi być blisko. On teraz będzie doładowywał cały czas, nie tylko do 25 km, ale cały czas będzie wspomagał jazdę. Gdyby miał ten rower więcej przerzutek, czyli z przodu jeszcze przerzutki, to myślę, że do jakichś, nie wiem, do stówy by się pewnie rozpędził. No, spokojnie. Tutaj już ogranicza, po prostu tak szybko się pedałami kręci, że już dalej się nie da. Myślę, że no 5 dych jeszcze by się na nim poleciało. No. I tak to wygląda. Pierwsza sprawa, stąd tu przekładamy czujnik, tu zakładamy Neodymowy magnesik. Ten akurat magnes wyciągnąłem z dysku twardego. Można też spokojnie jakiś stary dysk twardy odzyskać i w sumie za darmo mamy tą modyfikację w rowerze. No, bez żadnej ingerencji, no, grubszej. Prosta sprawa, a się śmiga naprawdę. No, lata jak dzik, lata jak dzik. Teraz ten rower. Na ścieżce rowerowej może się ktoś zdziwić. No, że sobie leciutko pedałujemy i mamy tak spokojnie jadąc, bez żadnych tam kosmosów, żeby nam się nogi nie pourywały od kręcenia pedałami, to te 4 dychy sobie tak na luzie można śmigać. No, normalnie. No, jak tam mu damy jeszcze, no to do tych 5 dych się spokojnie rozpędzimy. A jeszcze jedno, licznik pokazuje zupełnie od czapy wskazania, bo pokazuje, jak jadę te 49, 8, 48, 49 na godzinę, pokazuje licznik, że jadę 12,5 km na godzinę i cały czas mam doładowanie. No, więc nie trzeba kupować na Allegro żadnych takich tuningowej elektroniki, bo jest za bodajże 800 zł. To wpinamy gdzieś tu wpinamy, nie wiem gdzie, ale gdzieś wpinamy pomiędzy licznika, nie wiem, no nieważne, ale 800 zł to kosztuje. A tutaj mamy za darmo, jeżeli mamy magnes neodymowy z dysku, to mamy za darmo 4 opaski, czy tam kilka opasek, izolacja, Hawana i pozamiatane. No, frajda taka z jazdy, że szok.